Pytanie S L D, proszę.
Chciałem zapytać, dlaczego twarzą polskiego kościoła musi być Tadeusz Rydzyk i Radio Maryja, a nie może być właśnie na przykład ojciec i osoby ojca pokroju, od, od, otwarte na ludzi, tolerancyjne, szanujące drugiego człowieka.
No jestem w tym bardzo w trudnej sytuacji, że ja nie słucham żadnego radia. Ani Radia Maryja, ani Radia Jedynka, ani Dwójka, ani niczego innego. Także jeśli,
Ale z pewnością ojciec wie, jakie, jakie treści są prezentowane w Radio Maryja.
jeśli chodzi o Radio Maryja, to spotykam się z ludźmi, którzy słuchają albo nie słuchają. I jedni są absolutnie fanatykami tego radia, a inni są absolutnie przeciwnikami tego radia. I dlatego na tej podstawie strasznie trudno wyrobić sobie jakąś opinię. Na pewno tam, co jest, jeśli w Radio Maryja są treści, musiałem usłyszeć dokładnie konkret, prawda, który, gdzie sprzeciwia się otwartemu spojrzeniu na świat, na człowieka, na społeczeństwo, szanowaniu każdego człowieka, to tych, to tych treści nie można pochwalić.
Na przykład antysemickie treści.
Natomiast jeśli ktoś mówi, Radio Maryja jest do kitu, a co w nim jest złego? Nie wiem, bo nie słucham. To uważam, że taki człowiek jest manipulowany przez kogoś. Posłuchać, potem powiedzieć, to i to jest zdecydowanie złe, prawda? Poza tym rodzina Radia Maryja liczy, no gdyby nawet trzy miliony ludzi, to jeszcze poza tą rodziną jest sporo Polaków, którzy mają prawo i reprezentować Kościół, prawda? Tylko że tam jest dużo, dużo siła przebicia, prawda?
Na szczęście.
I ja nie utożsamiam absolutnie, patrząc na młodzież i na starszych, żeby tak wszyscy absolutnie popierali bez zastrzeżeń Radio Maryja, czy Tygodnik Powszechny, czy załóżmy całkowite odcięcie od religii. Każdy ma swoje plusy dodatnie i ujemne.